Nie wyobrażam sobie rozmowy dzisiaj na inny temat niż ten dzisiejszy. Jednak trochę zmienimy konwencję, to nie będzie spójna całość, ale materiał podzielimy na kilka wątków, które mniej lub bardziej orbitują wokół Izraela i Palestyny, więc zapraszam. Witam Was. Zaczynam od polskiego piekiełka i zamieszania wokół wypowiedzi Andrzeja Dudy w sprawie pomocy dla Izraela. Słowa te padły rano podczas wywiadu dla Bogdana Rymanowskiego. Izrael jest państwem, z którym jesteśmy zaprzyjaźnieni. Gdyby była taka potrzeba, to jesteśmy w stanie zaoferować pomoc. Andrzej Duda w śniadaniu Rymanowskiego. No i to jest całkiem logiczne, ponieważ w tym uniwersum każdy z nas jest chociaż trochę Żydem.
Pokażcie Polaka, który jest w stanie na sto procent powiedzieć, że nie ma w swojej krwi nawet najmniejszej domieszki krwi żydowskiej po tysiącu lat wspólnej historii.
W momencie pisania notatek do tego materiału na stronie z artykułem nie było osadzone wideo z wywiadem i nie pojawił się także ten zwrot. Jednak przed godziną trzynastą plik wideo został osadzony, przesłuchałem wywiad i Andrzej Duda mówi wprost o pomocy humanitarnej. No na pewno, jeżeli chodzi o akcje odwetowe, to Izraelczycy nie będą chcieli, by obcy żołnierze byli obok, ale temat może wrócić wtedy, kiedy będzie pisana nowa strategia obronna, bo ta, jak widzimy, zawiodła. Pojawiają się nowe szczegóły. Część dywersantów przyleciała na paralotniach i zaatakowała ze strony, z której Izraelczycy się nie spodziewali. Byli użyci snajperzy, którzy zdjęli strażników. Z dziwnych powodów nie zadziałała wyrafinowana technika, która no, na różne sposoby monitorowała przejścia graniczne, czy czujniki, czy kamery. Znalazłem wideo, no ono trwa parę minut, więc wrzucę wam je na Twittera, jednak dopiero późnym wieczorem po wrzuceniu tego filmu. Młoda Żydówka, która twierdzi, teraz nie pamiętam, czy jest czynnym żołnierzem, czy jest wolontariuszką, i ona tam właśnie opowiadała o sieci zabezpieczeń i że do obserwowania granic są powołani wolontariusze, gdzie zawsze w monitory wpatruje się duża ilość oczu. Coś nie zadziałało. Dlatego też uważam, że wtedy, kiedy Izrael opanuje sytuację, przyjdzie czas rozliczeń, przyjdzie czas pisania nowej strategii. Powinniśmy obserwować izraelską infosferę, czy przypadkiem nie pojawią się pomysły, by w zabezpieczenie granic wmanewrować społeczność międzynarodową. Ja przypominam, że my już raz Izraelczykom wzgórz Golan pilnowaliśmy i może się pojawić pokusa, by znowu wysłać tam wojsko. Oczywiście nie mówimy o, o Polakach, ale o polskim kontyngencie pod egidą O N Z u, ale nawet tak łatwiej by było wysłać PiSowi czy jeszcze lepszej zmianie żołnierzy do pilnowania izraelskich osiedli czy izraelskiej granicy. Dobrze, przechodzimy do drugiego wątku, czyli do krótkiego wideo. Macie je na Twitterze. Widzimy tam ciężkie karabiny maszynowe, chyba jakieś granaty czy magazynki na, do karabinów, nie kojarzę. W każdym razie zza kadru głos z wyraźnym arabskim akcentem ma mówić, że dziękują za broń urzędnikom ukraińskim i że no to jakby, jakby Hamas miał kupić od Ukraińców uzbrojenie. Z takim opisem lata filmik po sieci. Ja go wrzuciłem w translator i rzeczywiście translator, który jeszcze nigdy mnie nie zawiódł, w ten sam sposób filmik przetłumaczył. Podziękowania dla ukraińskich oficjeli czy urzędników i, i obiecanie, że zostanie ona wykorzystana przeciwko Izraelowi. Jeżeli chodzi o mnie, to jestem sceptyczny co do takich podziękowań. Gdyby to nie był anonimowy głos, anonimowy żołnierz, przyjmijmy, tylko oficjel, wysokiej rangi oficjel, który ma pojęcie, skąd broń przychodzi, co i jak, oficjel, którego można by było zidentyfikować po twarzy, to byłaby to różnica jakościowa. Oczywiście ja tego nie bagatelizuję, warto by było to sprawdzić, aczkolwiek na mojego nosa, no to Rosjanie nie zaprzepaścili kolejnej szansy w wojnie informacyjnej. A przechodząc do następnego wątku, który no, z dziwnych przyczyn pominąłem wczoraj, no nawet dobrze, że pominąłem, po prostu zapomniałem, czyli kwestia izraelskiego wywiadu. No bo wiecie, atak to jedno, ale planistyka, logistyka to drugie. To były miesiące długich przygotowań i no, wczoraj jeszcze bym powiedział, że to mo- mogło się na to złożyć rozprężenie w, w ukraińskich, w izraelskich służbach, generalnie rozprężenie w całej izraelskiej administracji. Chodzi mi o te protesty, które tlą się i czasem wybuchają praktycznie od roku, od grudnia zeszłego roku. Protesty przeciwko prawu, które chce wprowadzić Netanyahu. Człowiek do szpiku skorumpowany, który latami ucieka od sprawiedliwości, no i w końcu wymyślił sobie, że Parlament mógłby uchylać wyroki przez głosowanie w Knesecie. I o ile przedstawiciele służb jawnie nie biorą udziału w protestach, ja tutaj mówię o wielkich protestach z lipca, to już stu przedstawicieli izraelskiego wywiadu, stu emerytowanych oficerów i urzędników podpisało się pod petycją. Jednak ewentualne rozprężenie w służbach to jest zbyt mało, by usprawiedliwić skalę zaniedbań i niedopatrzeń, do jakich doszło. Znalazłem rozpiskę, co zawiodło. To oczywiście nie jest poparte żadnymi profesjonalnymi analizami, ale myślę, że poczytać warto. Wywiad zewnętrzny na temat dostaw dużych ilości rakiet do Hamasu, głęboka sieć osłonowa na etapach logistyki i planowania z wielomiesięcznym wyprzedzeniem. Mówimy o niezaobserwowaniu tego przez izraelski wywiad. Osobowe źródła wywiadowcze zarówno w Gazie, jak i Iranie. Sieć nadzoru śledząca ruchy rakiet i pozycje w Gazie. Informacje wywiadowcze na przestrzeni miesięcy. Systemy przeciwrakietowe żelaznej kopuły. Sieć kamer brzegowych, termicznych, czujników ruchu. To jest to, o czym mówi ta młoda dziewczyna. Sieć kamer brzegowych, termicznych, czujników ruchu. To jest to, o czym mówi ta młoda Żydówka. Informacje wywiadowcze w czasie rzeczywistym dla jednostek piechoty, komandosów szybkiego reagowania po rozpoczęciu infiltracji. Rzeczywiście mówi się, że izraelskie wojsko było przez pewien czas zdezorientowane. Awaria inteligencji sygnałowej w planowaniu infiltracji. Inteligencja jako wywiad, sygnały przeciwdziałające zakłócaniu komunikacji po rozpoczęciu ataku. Czyli, no właśnie, to były dobrze skoordynowane jednostki. Po Izraelczykach moglibyśmy się spodziewać, że ta łączność w jakiś sposób byłaby zakłócana. Kolejny wątek poświęcimy teorii, która wraca jak bumerang, czyli niebiańskiej Jerozolimy. Gdzieś czytałem nawet kombo, gdzie połączono to z operacją Most dwa zero, gdzie my mielibyśmy to wszystko zafundować. Prawda jest taka, że część Izraelczyków rzeczywiście opuści Izrael, ale uważam, że ogarnięta wojną Ukraina jest po takich przeżyciach, jest ostatnim miejscem, gdzie chcieliby się udać. A nawet jeżeli mówimy o sytuacji po wojnie, no to to będzie kraj z wielkimi problemami, które no, problemy Ukrainy będą się jednak przekładały na mieszkańców Ukrainy, na ich brak perspektyw. Uważam też, że warunki mieszkaniowe to jest ważne, prawda? W domu jednak przebywa się ileś tam, ileś tam godzin na dobę. Warunki mieszkaniowe takiego statystycznego ukraińskiego obywatela, a izraelskiego osadnika to jest dzień do nocy. Nikt, nikt mając do wyboru mnóstwo krajów, do których mogliby wylecieć, na przykład do Polski przecież. Przypominam, że PiS kilka lat temu w sposób wręcz przemysłowy wydawał polskie paszporty. No więc no uważam, że myśl, mając z tyłu głowy, że chce się gdzieś wyjechać, no kurde, no raczej nie na Ukrainę i to jeszcze przez długie, długie lata nie. Gdzie ci ludzie mieliby pracować? Przecież to chyba nikt jeszcze nie chce mówić, że żyliby z jakiegoś dobrze opłacanego socjalu. To się, to się kupy nie trzyma. Wszystkim zwolennikom tej teorii, po pierwsze zapraszam ich na mój materiał, z którym, w którym zderzyłem się z tą teorią i są tam oficjalne informacje, których próżno szukać w innych filmach na ten temat. No i zwracam uwagę na, no właśnie, na wątek polski, na wręcz przemysłowe wydawanie polskich paszportów jeszcze za kadencji PiSu, chyba tej poprzedniej. Kwestia ostatnia, którą chciałem z wami omówić, bo parę razy wybiła wczoraj na media społecznościowych, czyli porównanie Hamasu do Armii Krajowej. No musicie przyznać, że po tych okrucieństwach, które widzieliśmy na filmach, to jest teza bardzo odważna. Osobiście uważam, że porównania tutaj nie ma żadnego. Nawet jeżeli mielibyśmy pozostać przy wspólnym mianowniku, czyli ruchu oporu. Po pierwsze, polska partyzantka to były niedobitki po regularnej armii polskiej. Armia Krajowa nie miała centralnego zaplecza, nie miała wsparcia politycznego. Oczywiście ja tutaj z premedytacją przemilczam kwestię tych cwanych gap, tych słupów, które siedziały w Londynie. Z kolei z Hamasem jest sytuacja całkiem odwrotna. Prężny, to jest po pierwsze, prężny ruch społeczny ma skrzydło polityczne, które jest wprost sprzężone z bojówką militarną. Hamas w wielu, w wielu dziedzinach życia wyręcza państwo. Hamas jest hybrydą upadłego państwa oraz bojówki militarnej. Dlatego też uważam, że Hamasowi bliżej do armii trzeciego, krajów trzeciego świata niż do Armii Krajowej sprzed osiemdziesięciu lat. No i to tyle ode mnie. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś was nie ominęło, czy coś by was zainteresowało. Odsyłam na kanał z gierkami, oczywiście, jeżeli ktoś lubi sobie pograć, lubi sobie popatrzeć, a także na Twittera. Dzisiaj do północy pojawią się dwa filmiki, ten moim zdaniem fejkowy z tymi z tym podziękowaniem dla ukraińskich urzędników, a także z tą dziewczyną, która mówi, że coś jest nie tak, jeżeli chodzi o obserwowanie granicy, a jak dobrze pójdzie, to jeszcze wam strzelę bonusowe innej, innej Żydówki, która również mówi, że swojego czasu służyła w służbach i coś tam się jej nie podoba. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z was jest realnym wsparciem. Po prostu najważniejsze, że jesteście, bo to wszystko jest dla was. Bez was nie miałoby to sensu. Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.